Siemanko, moi drodzy widzowie, z tej strony McLeroy. Witam was w pierwszym odcinku z serii z Happy Wheels. No to na początek przejdźmy dla takich graczy zielonych, co nie wiedzą, a jak tą grę odpali. No oczywiście wchodzimy na taką stronkę totaljerkface.com. No i wchodzimy i się ładuje. No i mamy, potem się załaduje, mamy zakładki Play, Browse Level, Load Level, Delete Play, Level Editor, Options i Credits. No to żeby zagrać, wchodzimy na przykład w Play, tak. Mamy po lewej stronie takie levele, które już są wgrane przez tam administratorów. Na przykład weźmiemy, nie wiem, weźmy, nie wiem, play jaki, na przykład, nie wiem, no taki. Żeby wam pokazać, no się zbugował ten, bo nie wiem, może ten, oj, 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 nie, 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 no nie. Tylko nie to, no. Naprawdę, nie, nie, nie lubię, jak to mi się tak buguje. To jest najgorsze, co może się stać. Może teraz? Nie wiem, co jest. Kto się często buguje, że po prostu masakra. Och, może, trzeba poczekać. Ta gra się tak często buguje, nienawidzę, nienawidzę, no. Co to ma być? No po prostu się załamie, no. Może to zadziała? Może wam pokażę, o co w tym chodzi, a może wam nie pokażę. O, świetnie. Dobra, czyli na początek pokażę wam, jak z tym sterować. Strzałka do góry. Kuźwa mać. Dobra. No się wytnie. Dobra. Strzałka do góry, jedziemy, tak? Strzałka na dół, do tyłu. Ups. W prawo pochylenie, w lewo odchylenie, spacja, hops. I to jest tak we wszystkich postaciach, tylko że po prostu na tej mapce są tylko takie postacie. Oła. Nie no, co to ma być? Chyba go trzeba przeskoczyć. Jest cudowne, udało się. A! Boże święty. Ups.
Wow. Nie no, fuck off. Co oni robią? Co oni robią? Ale w miarę chyba ogarniacie, nie? O co chodzi? Kurwa, się zaraz się wkurwie, to będzie. Nie no, ja pierdzielę. Co to jest? Tu mi coś wybucha, ja nie, no i świetnie, no świetnie, cudownie. Tak, zajebiście. Cio, ja go przeskoczę, spokojnie. O tak, świetnie, cudownie. Pierwsza ręka, druga ręka. To trzeba przeskoczyć. O, fuck. Ups. Uj, co to jest? Dasz go ty. Pumpkins. A. Ui. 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 No tak, cudownie. O. Boże. O, fuck. O, co to jest? Świetnie, dobra, cudownie. Żyję. Cudownie. Naprawdę. Ciul się rozjechałem. Ale dobra. Czyli ogarniacie, o co w tym chodzi. Ja wam dziękuję za spędzony razem czas. Na początku, znaczy na końcu już, w tym krótkim odcinku, prawie 5-minutowym, chcę powiedzieć, żebyście mi dawali pozytywne komentarze, bo mnie to będzie na pewno motywować do nakręcania kolejnych odcinków. Ja tu nie mówię o subskrybowaniu, bo to jest za mało, za mało, znaczy no, filmików i tak dalej, i tak dalej, żeby mnie subskrybować, no ale komentarze i łapki w górę na pewno podniosą mnie na duchu, żeby robić dalej odcinki. To by było na tyle.